Cześć! W tym odcinku zrobimy sobie takiego małego językowego łamańca. Bardzo ważna jest w tym łamańcu głoska R i L. Ci z Was, którzy jeszcze R nie mówią, powinni się przygotować do tego. Sprawdźmy pierwsze takie rozruchowe ćwiczenie. Luźny mamy język w buźce, usta też są luźne i wydychamy mocno powietrze z całej siły. W środku język powinien drgać. Usta też mogą. I tak właśnie chwilkę powinniśmy się rozruszać. W dowolny sposób. No a teraz, cóż to będzie za łamaniec? Kochani, sezon jest taki prawie letni, tak? Więc sezon rolkowy. I mam dla Was tekst. Pal rolki. Powtórzmy sobie. Pal rolki. Jeszcze raz. Pal rolki. I jeszcze raz. Pal rolki. Dobra. I druga część. Roluj rolki. Więc roluj rolki. Powtórzmy sobie. Roluj rolki. Roluj rolki. Roluj rolki. Roluj rolki. Jeszcze raz. Roluj rolki. Roluj rolki. A teraz powiedzmy od początku. Pal rolki, roluj rolki. Pal rolki, roluj rolki. Oczywiście nie chodzi o ogień, tylko chodzi o szybką jazdę, prawda? Pal rolki, roluj rolki. Do zobaczenia po przerwie. Już znacie tekst łamańca, a teraz połączymy sobie ćwiczenie dykcyjne z ćwiczeniem emisyjnym, czyli będziemy śpiewać. Na smartfonie aplikacja piano i podajemy sobie dźwięk.
I na tym jednym dźwięku śpiewamy całe nasze ćwiczenie. Powolutku na razie startujemy. Pal, rolki, roluj, rolki. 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 A teraz pojedziemy w dół. Pal, rolki, roluj, rolki. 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 I teraz pojedziemy jeszcze szybciej. Dacie radę? Mały odpoczynek. Podaję dźwięk. Już teraz nie będę grał kolejnych półtonów, tylko już po pierwszym startujemy i jedziemy do końca. Uwaga! Pal, rolki, roluj, rolki, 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 pal, rolki, roluj, rolki. I z powrotem. Pal, rolki, roluj, rolki, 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 pal, rolki, roluj, rolki. Uff. Poćwiczcie kilka razy i mówcie starannie, mówcie wyraźnie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!